Generalnie pamiętacie, nie jedzcie dużo czekolady, bo będziecie wszystko pamiętać przez 5 sekund. Tak jak ja pamiętam, generalnie. To jest tak, rapuję tekst i sobie myślę, znam, znam, znam. Kurwa, co jest dalej? O, zarapowałem, dobra, lecimy dalej. Znam, znam, znam. Co to było? To my rapujemy Nowy Jork? No, mniej więcej tak to działa generalnie. To jest proces myślowy, który następuje podczas rapowania kawałka. A potem się czujesz, jakbyś wyszedł z meksykańskim żarciem na miasto z butelką tequili, cytryną na głowie, a potem się dziwił następnego dnia, że masz bałagan na strychu. Słuchajcie, chcielibyśmy was przenieść i znowu to słuchajcie. Normalnie dzisiaj się zastrzelę przez to. Przenosimy was do roku 2001. Pamiętacie, ile lat mieliście wtedy? Ja miałem jeden. Ile jestem w stanie dać dla tego świata, ile jestem w stanie z tego świata wyłapać. Przecież nie będę płakać po losie zbyt dumnych, wbijających po kolei wszystkich gwoździe do trumny, bo nie tylko do rozumnych świat należy, a trzeba go przeżyć, we własne siły uwierzyć, potem uderzyć. Z mocną częstotliwością szerzyć to, co powierzyć można wszystkich możliwością. A propos doznań szarych ludzi, dla których trud zbyt duży, by dać coś i na coś zasłużyć. Nie ma co wróżyć, prawda leży po środku. Idę w świat, przedzierając się przez tłumy młotków, a tłok niczym w spodku. W czasie metamanii pogo, jedni nastawieni wrogo, drudzy sztucznie niczym logo, a ja zostaję sobą w każdym calu, daję coś. Czasem łzy, czasem złość, ale chociaż minimum. Wychodząc z zasady, że nie ma ognia bez dymu, jeśli dane ci kombinuj, filmuj te realia, które zakuwają fikcję jak głos sceny La Scalia.
Dokładnie tak.
Kiedyś nadejdzie dzień, w którym spełnią się marzenia.
Nie chcę być tym, co nie ma nic do powiedzenia.
Kiedyś nadejdzie dzień, w którym wkład swój rozliczę.
Mówię o tym, co widzę, nie unikam potyczek.
Kiedyś nadejdzie dzień, w którym spełnią się marzenia.
Nie chcę być tym, co nie ma nic do powiedzenia.
Kiedyś nadejdzie dzień, w którym wkład swój rozliczę.
Mówię o tym, co widzę, nie unikam potyczek.
Jak się czujecie? Mam do was takie pytanie. Jesteście w stanie zrobić taki hałas, żeby ludziom w domach powywalało odbiorniki z telewizorów?
A to jest do wszystkich przed telewizorem. Nie ma się czego krępować. Brzydki, łysy, o proszę zobaczyć, normalnie zębów wam nie pokażę, bo ich nie mam. Dlatego chciałbym wam powiedzieć szczerze, jeżeli taka niemedialna twarz jest w telewizji, to tylko o drugiej w nocy. Normalnie. Muszę wam powiedzieć szczerze jeszcze to. Chciałbym przesłać panu Figurskiemu pozdrowienia z Ukrainy. To tak prywatnie ode mnie. Sushi smakowało pysznie.